Zajączek wielkanocny. Na tkaninie układamy szablon, ołówkiem rysujemy krawędzie i wycinamy. Najlepiej wybrać miękką bawełnę lub len. Potrzebujemy dwa takie same elementy. Zajączki układamy jeden na drugim i na igłę z dużym oczkiem nawlekamy kolorową mulinę lub kordonek. Zszywanie zaczynamy na szyi zajączka, bo to będzie miejsce, w którym później umieścimy kokardę. Fastrygujemy wszystkie krawędzie. Jest to ścieg tymczasowy, ale u nas będzie ściegiem dekoracyjnym. Zszywamy uszy, głowę, a następnie wypełniamy watoliną lub innym wypełnieniem. Można sobie pomóc ołówkiem lub nożyczkami, ale trzeba uważać, aby nie uszkodzić szwów. Zszywamy całego zajączka, zostawiamy mały otwór, przez który wkładamy resztę wypełnienia. Na koniec zszywamy otwór, supełek znajduje się na szyi. Wyrównujemy krawędzie, odcinamy wszystkie wystające niteczki i na szyi zawiązujemy kokardę. Ja wykorzystałam rafię, ale może to być na przykład satynowa wstążka. Zajączka dodatkowo można ozdobić kwiatami, piórkami lub pomponami. Wszystko zależy od Was i od Waszych pomysłów. Można również go umieścić na patyczku i będzie wspaniałą dekoracją wielkanocną.